Siemaneczko, cześć, witam na kanale. Dzisiaj w końcu jest ten dzień, kiedy będę chciał odpalić to auto. W końcu nie pada, nie wieje, kurna 1000 km na godzinę i można coś porobić na dworzu. Więc plan jest dzisiaj jeden: uruchomić to wszystko, sprawdzić oleje, sprawdzić pod spodem, co tam się dzieje, sprawdzić oleje. Co mam na myśli? Na pewno olej w silniku. Tutaj sprawa prosta, czyli jest bagnet i zobaczymy sobie na nim wstępnie, jaki jest poziom, czy jest tego oleju dobrze, czy jest woda na tym bagnecie. Tutaj woda była nisko, więc raczej nie będę się zagłębiał na razie w to, żeby zlewać ten olej. Chciałbym odpalić po prostu to auto i tyle. Oczywiście sprawdzę jeszcze wcześniej tutaj filtr i zobaczymy sobie, czy w filtrze, czy w przepustnicy są jakiekolwiek ślady tego, że tam była woda. Następnie oczywiście jest jeszcze tylny dyferencjał i automatyczna skrzynia biegów. No i to raczej było zanurzone, więc tam chcę to sprawdzić, jak to wygląda. Ale zanim tam jeszcze dojdziemy, to no, pokażę Wam, na jakie niespodzianki trzeba się przygotować, ściągając auto z zagranicy, czego wcześniej ja też nie zauważyłem i nie zwróciłem uwagi. Pierwsze co, to zobaczcie, tutaj są nity, a tutaj są takie rzeczy, takie spinki. Tu widać, że coś tu było majstrowane wcześniej. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo nie wierzę, że wiecie, że to jest tak dokręcone przez fabrykę i tak dalej. Kolejna rzecz to o to. Widzicie, jak to jest wygięte tutaj? Tutaj są jakieś takie ślady, że coś było robione. I jestem ciekaw, czy ten cały przód nie był w którymś momencie zdejmowany, bo z tej strony wygląda to troszeczkę inaczej, nie? No i ciekawi mnie, czy... O, zobaczcie, ślady wody w środku jeszcze w lampie, więc tym też trzeba będzie się zająć. Ale nic, na razie zobaczymy sobie, jak to wygląda tutaj, żeby uruchomić to wszystko, żeby odpalić, zobaczyć, czy to jeździ, jak to jeździ ewentualnie i co dalej. Więc najpierw priorytet. Sprawdzamy, czy silnik jest ok, czy odpala. Jeśli odpali, no to wjadę tym na najazdy, no bo nie mam jak tego wepchnąć. W tym momencie już był problem, żeby to wypchnąć z garażu, jakoś normalnie to ustawić. Ale jeśli to odpali, oczywiście to ten metr podjedziemy. Nawet jeśli w skrzyni jest woda, to myślę, że przez ten metr i przy odpaleniu nic się nie stanie. Mam nadzieję. Jeśli się stanie, no to trudno, no to mój błąd będzie i będę płacił tego konsekwencje. A tymczasem zabieramy się do roboty. Pierwszą rzecz, jaką sprawdzimy, to oczywiście olej. Ja już to zrobiłem od razu, jak to auto przyjechało, bo gdyby tutaj się okazało, że jest woda, no to bym to na pewno od razu się tym zajął. Sytuacja wygląda tak, że oczywiście bierzemy sobie nasz bagnet, czyścimy, wkładamy, wyciągamy i sprawdzamy sobie stan oleju. Czekajcie, gdzie jest tutaj ta kamera? I sprawdzamy stan oleju. I on jest mniej więcej u mnie tutaj na maksa. Ciężko to troszeczkę tutaj na kamerze zobaczyć, ale nie jest jakoś podwyższony i jest fajny, czysty, co oznacza, że najprawdopodobniej nie ma tutaj wody, nie? Gdyby była woda, to albo on już by był, a wiadomo, mleko, jeśli silnik by z tym chodził, albo stan tego oleju byłby dużo wyższy, dużo powyżej tego maksimum. Wtedy można by stwierdzić, że tam na pewno jest woda. Przyjmijmy, że tutaj nie ma tej wody. Teraz filtr powietrza. Pewnie muszę to jakoś odgiąć i tutaj oczywiście taki mały, ojejku, taki mały pstryczek jest, jak zawsze. Więc dajcie mi chwilę, odepnę to. No tak, muszę to odpiąć, czy nie muszę? Jak to tu wygląda? Tu jest takie zapięcie. I co? Już tylko jedno? A, tu jest jeszcze jedno. Słuchajcie. I teoretycznie coś tu jedną ręką to ciężko tutaj powalczyć, więc postawimy kamerę i no kurde blade, co jest? O, dobra. Ok, i mamy filtr. Filtr, który ogólnie jest brudny, ale nie wygląda, jakby tutaj była woda, bo po prostu gdyby była, no to wszystko by było wszystko by było takie. A tu Tu jest czysto, więc ta woda była do tego, powiedzmy, momentu i już wyżej nie powinna dojść. Czy powinna? Kurde, dobra, ściągnę jeszcze tutaj to, żeby zobaczyć, jak to wygląda w przepustnicy. Dajcie mi chwilkę. Ok, mam to zdjęte. Żeby sobie zajrzeć do środka, do przepustnicy i tam wygląda idealnie czyściutko. Nie wygląda, jakby się coś dostało, czyli powiedzmy, że ta woda musiała być tylko do tego momentu, co i tak jest bardzo wysoko, bo w środku ona była dużo niżej, więc raczej musiała być niżej, chociaż tu te ślady, te paski wskazują na to, że ona tutaj tak schodziła, nie? Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. To jest teraz ciekawe, mnie zaciekawiło, aczkolwiek no tutaj mamy czyściutko. No dobra, muszę chwilkę się zastanowić nad tym. No dobra, zdjąłem też tutaj pokrywę. Nie ma tutaj śladów takich naleciałości po wodzie. Oczywiście są jakieś liście, tutaj jakieś takie pierdołasy, ale to jest od kurzu. Jeszcze raz poziom oleju. Poziom oleju jest no maksymalny chyba, nie jest jakiś tam inny. No dobra, co dalej, no? No dobra, wygląda na to, że nie ma innego wyjścia, tylko trzeba wyjąć świecę i wtedy spróbować zakręcić silnikiem. Jeśli będzie kręcić, to wkładamy i odpalamy wszystko. Także biorę się za ich wyciągnięcie i zobaczymy, co tam jest w środku. No i powiem wam, że lipa totalna jest, w sensie takim, że wyjąłem te świece i nie nakręciło się jak silnik kręci. Mamy już włożone. Słuchajcie, silnik kręci i w środku nie było wody, więc pozostaje nic innego, jak tylko spróbować go uruchomić. Więc ja mam kluczyk tutaj, kładę go sobie tutaj na nogi. O, wciskam hamulec, zaświeca się zielony i trzymać kciuki. Ha! Ha! No i pięknie, słuchajcie.
Pięknie, pięknie. Pięknie silniczek mruczy. Idę zobaczyć szybko na zewnątrz. Pięknie mruczy tutaj. No elegancko. Nawet jakoś super dużo pary nie ma z tego wydechu. Chyba że się dopiero rozgrzeje, zobaczymy. Dobra, nie ma co, ja muszę wjeżdżać na te najazdy w razie gdyby tam w skrzyni była woda. Więc tak, najeżdżam i widzimy się za chwilę. Auto już mam wrzucone na najazdy. Bez żadnego problemu tutaj wjechało. Sprawdzę sobie od razu te tutaj uszkodzenia. No to jest plastik i on powinien się trzymać tutaj, więc to jest jakoś tam do ogarnięcia. Z tej strony w sumie jest to samo. Od wideł pewnie. Ale dobra, my chcemy... O kurde! O kurde. To wszystko jest zabudowane. No dobra, muszę się wczołgać dalej. I zobaczyć co dalej, ale... Gdzie to jest skrzynia biegów? Co? Tam pod tą osłoną metalową? Cholerka, dobra, czekajcie, muszę się wczołgać dalej. No dobra, jestem już dalej pod samochodem. Tu kurna nie ma skrzyni biegów pod tą osłoną. Myślałem, że ona tu jest. A ona chyba jest tutaj pod silnikiem. Tu są takie... No słabo to będzie widać, takie drzwiczki rewizyjne. Jedne. Tu są drugie. Nie wiem, czy one są na olej, czy na co one są. Muszę coś poszperać, jak tu w ogóle się dobrać do tego. Albo zdejmę je, ale wątpię, że tu była skrzynia biegów. Zazwyczaj jest skrzynia z tej strony. Dobra, zobaczmy jeszcze od góry silnika. No zdecydowanie skrzynia jest tam. Jakie to maleństwo jest. No dobra, ale jak ona jest tutaj tak wysoko, to jest bardzo duża szansa, że też w niej nie ma wody. Zwłaszcza, że się uruchomiło, wrzuciło pierwszy bieg bez żadnego problemu i wjechało na te najazdy. Żaden błąd nie wyskoczył, ani nic. A to też Wam muszę pokazać deskę rozdzielczą, jak czysta jest, jeśli chodzi o błędy. Kurde, ale będę musiał wszystkie osłony ściągać. Ojejka, dobra, muszę zobaczyć to spokojnie. Ok, zdjąłem tą obudowę. Marnie będzie to widać, ale tak, to jest miska olejowa od automatu.
Tutaj jest beleczka, ta pod spodem, na której siedzi osłona. Tutaj belka wzmocnienia, wentylator, chłodnica. Kurna, zobaczcie, jak to wygląda ładnie wszystko, takie nowe, nie? A tutaj druga część i tu jest miska olejowa i filterek oleju. I tak się zastanawiam, czy kurna nie wymienić teraz tego, jak już mam to zdjęte wszystko tak na wierzchu, czy nie wymienić wszystkiego. Tylko nie wiem jak... Aha, no tu nie wymienię w tej skrzyni automatycznej, bo na pewno nie dostanę tego teraz. Na pewno nie, ale zrobię tak, że wykręcę to tak troszkę i żeby tylko zobaczyć, co z tego zleci. Jak zleci czysty płyn, to zostawię na razie, a jak zleci, będę miał jakieś podejrzenia, że jest tu woda, no to na pewno będę to wymieniał, że idę po jakiś imbus, żeby to odkręcić i zobaczymy, co tutaj w środku jest. Dobra, mam poluzowane. Teraz tak, trzymajcie kciuki, bo po pierwsze nie chcę tego wykręcić całkiem, żeby wszystko wyleciało. Po drugie, trzymajcie kciuki, żeby stąd nie leciała woda. Ja pitole. Okej. Coś leci. I no jest to płyn, nie jest to woda. Uff. Jest raczej dobrze, tak? Na dole byłaby woda. Poza tym, jak ja uruchomiłem samochód, to to by się zmieszało z olejem i już by było to widać. Więc no jest dobrze, nie? Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że jest dobrze. Skręcę to, zanim zapomnę. Ok, samochód przestawiłem, ponieważ nie dostanę tutaj na miejscu u mnie ani filtra, jak to się nazywa, filtra oleju po prostu nie dostanę, więc założyłem osłonę, jak widzicie, z powrotem i no i tyle. Zamówię przez internet. Ten olej był dobry, w skrzyni olej też był dobry. Tutaj z tyłu jest dyfer.
Tym napełniamy, tym spuszczamy. Ja poluzowałem sobie tą śrubę, żeby zobaczyć, w jakiej kondycji i co tutaj jest. O jaka, dawaj. Fokus. I to jest płyn. To nie jest woda, to jest płyn, no olej zwał jak zwał, nie? Także jest dobrze, w dyfrze nie ma wody, więc jest git, no jest naprawdę fajnie, no te wszystkie elementy no powinny być szczelne, nie? Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale skrzynia biegów, dyfer, silnik do poziomu dolotu, no powinno być wszystko szczelne, tak? Od spodu też wygląda to spoko. Nie jest tu nic przerdzewiałe na wylot, nie wiadomo co. No przecież to jest wszystko normalnie narażone na warunki atmosferyczne. To, że było zanurzone w wodzie, no to okej, było zanurzone w wodzie, pytanie jak długo, także wydaje mi się, że to nie jest źle tutaj w tym momencie. Pewnie tam soli też nie używają i tak dalej, bo zimy mają troszeczkę inne, ale mogę się mylić oczywiście. No i cóż tutaj zostało? Zostało nam wsiąść i się przejechać, nie? Tak, no to skręcam tutaj ten koreczek i jedziemy.
Jak widzicie, jedziemy po drodze publicznej, co znaczy, że samochód jest zarejestrowany, ubezpieczony, przeszedł przegląd i ogólnie jest bardzo fajnie, oprócz tego, co słychać z tyłu. Brzmi to jak łożysko. Mam nadzieję, że w piaście koła, bo tutaj to jest zintegrowane, a nie gdzieś tam w dyferencjale. W dyferencjale chyba nie, bo olej był czyściutki, fajniutki, więc tam raczej nie powinno być problemu. Także zabiorę się już niedługo za wymianę tego łożyska. Mam przejechane obecnie jakieś 200-300 km tym samochodem, bez żadnych problemów, wszystko bardzo fajnie, wszystko płynnie, więc jestem bardzo zadowolony. No i jak zawsze tutaj koreczek u nas. Jadę zatankować i prawdopodobnie w najbliższym czasie podsumuję Wam, ile to wszystko kosztowało, jak to wszystko wyglądało. No i cóż, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się Wam podobało. Trzymajcie się, do następnego razu, cześć!